Nie wiem.
Kto waszym zdaniem wygra? Ja kibicuję na Drax dwa tysiące cztery.
Ja myślę, że tutaj Kociakos ma potencjał.
No mi się też wydaje, że Kociakos wygra, no.
No, Kociakos ma potencjał jak dla mnie. Dobra.
Ej, a dobra.
E, czekajcie.
Ej, miecz mi wyjebało.
Ta, co ty gadasz? Czekaj. Jeszcze raz, jeszcze jednego nie masz?
Miecza nie mam.
Czekaj.
Miecza nie mam.
A ty jesteś Kociakos?
A.
Jaki masz Kociakos miecz?
Dobra, trzymaj.
Właśnie nie mam, o, dał mi.
Ale on ma szóstkę, miecz szóstkę, miecz ostro sześć.
Nie, piątka, ja mu dałem właśnie piątkę.
Ale Drax ma, bo ja widzę na T X T swoim.
Mam piątkę. Piątkę.
O!
Mam piątkę.
Nie, jak on nie...
Drax ma szóstkę.
Mam piątkę, kurwa.
Ma szóstkę.
Live'a.
No, Sharp szóstka, Fire
Kurwa, nawet ci live.
Rzuć.
dwójka.
Ja pierdolę, dostępnie mam live'a nawet, kurwa.
Pokaż.
No ale oszust pierdolony.
Ale Drax.
No to rzuć.
Ale Drax. Fajny...
No, macie live'a nawet. Live'a macie.
Nie tak.
Ale Drax, nie Drax. I w ogóle fajny tekstur pack. E, pok- wyrzuć miecz, wyrzuć miecz, pokaż miecz.
Drax, pokaż miecz.
Ja? Aha.
O, ja ci powiem, jak on będzie
Nie, nie ty.
Drax, Drax.
przestawiał, albo ci rzuci zły.
Pokaż.
Ta ma szóstkę.
Pokaż. Pokaż. Nie ma.
No pokaż, Drax. Rzuć.
Albo ci zabija i sobie za... Albo ci zabija. No nie no.
Nie, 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 nie.
Mogę go zabić? Mogę go zabić?
Nie, nie, czekaj, nie.
Czekaj.
Dobra, klepcie się. Ej, a Kociakowi też dajcie szóstkę, tak to.
Klepta się, kurwa i kurwa.
No dajcie mi tę szóstkę, będziemy napierdalał szóstki.
No dobra, no to miałem się
No dobra, to daję szóstkę i ciu.
Ja nie mam szóstki. To też.
Ja mam, chodźcie.
I dostałeś trzynaście szóstek.
Odsuń.
P S Y.
Rzucam ci.
No weź mu daj tą szóstkę, dobra. Daj temu. Dobra. Idźcie do narożników. Idźcie sobie do narożników. Spontan, wejdź sobie tutaj. Daj sobie wejdź, żebyś nie przeszkadzał. Tutaj do góry.
Gdzie?
Tutaj.
O! Ale czekaj, bo ja nagrywam odcinek.
A, dobra.
<laughs> Możecie pozdrowić.
E... Jaki mieczek? Dobra. A, dobra. Oddaj miecz.
Gotowi?
Bo nie, teraz czekaj. Bo on napisał, że... Dobra, ty masz normalny, dobra.
Dobra, dawaj tam.
Czekaj. Dobra, to ja ten, jak... Ja postawię blok, jak zniszczę, to się bijecie. Jak zniszczę, to się bijecie.
Ej, ale on ma szóstkę, Drax.
Jak masz szóstkę?
No szóstkę ma na moim...
Dobra. Bijecie się.
Mam...
Dobra, napierdalaj.
Trzymam
No dobra, no to też używam, no to też używam szóstki.
Dobra.
Ja widzę, że on ma szóstkę.
Uwaga. Zobaczymy, może cię rozsypię, to będzie widać. O, dobra.
No i wygrał.
Pokaż, pokaż i ty. Jakie i ty?
Szóstkę miał, szóstkę, szóstkę miał.
O, miał szóstkę, no widać, miał szóstkę. Tak, miał szóstkę, no. Chciał szukać, dobra.
Bo ja się tego
Teraz tak, Moonlight i Kociakos.
E, dobra, teraz Moonlight i Ko Kociakos. I kto teraz wygra, to sponsora dla mnie.
I tam. Ile masz refów, Kociakos?
Dwa, dwa mam.
A dobra. E, Moonlight, ty ile masz?
Dwa.
Dwa, dobra. To macie wszystko?
Dobra. Uwaga.
Zregeneruję trochę.
Czekaj. O dobra, no dawaj.
No dawaj.
Okej, kurwa. Czemu nie? On na odpale gra, kurwa, widać to, ej, kurwo.
Jak na odpale?
Nie no, widać, że to na odpale było, kurwa, takie strefy mi dawałeś, że nie wiem.
Jak na odpale?
A to było trochę widać. Bo jest raczej ten...
Że kurwa, dajesz mi za to killa.
Właśnie. Dać chwilę za to.
Mogę ci dać złociaka, ja mam dwóch
No, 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 z głównego no bym cię nie tepnął.
Mogę ci dać dwóch.
Ale ja by to...